Hejka! Mam nadzieję, że wszyscy, którzy mnie lubią bądź chcą zasubskrybować, ci, którzy nie chcą zasubskrybować, dobra, rozumiem. A jeśli ktoś chce, chętnie chce po prostu sprawdzić, to będę nagrywać, aż w końcu nie uzyskam tych 100 tysięcy. Będę wtedy cały czas też nagrywać. Mam nadzieję, że uda nam się dobić to 100 tysięcy. I teraz bardzo ważna wiadomość, że będę nagrywać vlogmasy. Wracając do filmu, chcę wam przedstawić moje modele koni. Zacznijmy od ogiera Zygfryda. To jest ogier Zygfryd. Jest on, nie wiem jakiej maści ani rasy, ale chyba jest wiewiórkowata. Jest ona trochę ciemniejsza w realu, ale no słaba jakość, wiecie, tablet. Więc tak. Tak on się prezentuje z tyłu. Tak z jednej strony, tak z przodu, a tak z drugiego boku. Jest on przedstawiony w kusie. Oj. Kolejny jest klacz. Klacz z pieskiem. Taka. Piesek jest taki słodki. Jest to Fiesta i Milky Way. W sensie nie Milky Way, tylko Toffifee. Fiesta prezentuje się tak z przodu, tak z jednego boku, tak z tyłu. No i z Toffifee tak z tej strony. Ostrość. Dalej. Blanka. Jest to też klacz. Tak się prezentuje z jednego, z tyłu, z drugiej strony i z przodu. Czas na Denvera. Denver, przód, bok, tył, bok, przód. Okej, więc to by było na tyle. W sensie w tym odcinku nie, bo jeszcze mam do przedstawienia wam parę rzeczy z hobby horse'ami. Nie patrzcie na ten bałagan, wczoraj tego jeszcze też nie ogarnęłam, bo po prostu nie chciało mi się. Więc może zacznijmy od sprzętu dla hobby horse'ów. I od razu mówię, że jutro będzie trening hobby horse'owy na Lunie. Więc mega fajnie. Więc tutaj ustawię na statywie.
Tak trochę powiększę. O, gdzieś tak. Dobra, myślę, że będzie dobrze widać. Zacznijmy od sprzętu wspólnego. Są takie dwie szczotki, jedna do brwi, druga taka, ale Magic Brush. Potem jest tylko lonża, taka brązowa, no i bacik naturalny. Dalej sprzęt Luny. Pierwszy jest taki kantarek, taki z czerwonym uwiązem i zielonym haczykiem. Potem jest takie prowizoryczne kantar do przewożenia, uwiąz do przewożenia brązowy z niebieskim haczykiem. Potem jest takie niebieskie, pewnie w kamerze to widać jako brązowe, ale nie wnikam. Jest takie ogłowie z różowymi wodzami. Potem jest takie kordeo i drugie kordeo. Więc teraz sprzęt bursztyna. Tutaj jest taki napierśnik, taki bursztyna. Teraz jest sprzęt. Potem jest ogłowie, takie. Czekajcie. Tak powinno być dobrze. Nie, tak jest dobrze. Takie czerwone z czarnymi wodzami i dwukolorowymi haczykami. Potem jest takie kordeo białe, kordeo zielone, biały kantar z białym uwiązem, taki prowizoryczny, czekajcie. Taki z białym uwiązem i niebieskim haczykiem. Potem jest również taki uwiąz do przewożenia. I taki kantarek też, więc ups, ja to wszystko wkładam. No i myślę, że to by było jeszcze tak by na tyle, bo chciałabym wam powiedzieć, żebyście jutro wpadali na filmik, oczywiście. Pojawi się tak około w szkole, a jutro mamy film, to sobie możecie zobaczyć do 12:25, więc powinien film wlecieć tak około 14.
Więc myślę, że w tym odcinku byłoby to na tyle. A, no i chciałabym jeszcze wam pokazać mojego pieska. Tylko go zawołam. Mufina! A nie, bo ona jest w łazience. Sorry.
Niskie ceny i tysiące promocji do minus 60%.
Puszczam ją.
Przygotuj się do startu. Allegro. Nasz najkorzystniejszy.
Nie. No cóż. Więc jutro wam przedstawię w sensie po treningu, bo po treningu nie będę wam pokazywać rozgrzewki, bo to trwa pół godziny. Więc to by było w tym odcinku na tyle. Pa!